Hej, nazywam się Alicja Wendekier. Jak widać, dziś mam znowu gościa na kanale, a dzisiaj radzę Wam dobrze, zapnijcie pasy, bo będzie ekstremalnie. Moim gościem jest Natka Sadowska, która, jak napisała w swoim bio, jest nauczycielką, między innymi jesteś nauczycielką nauczania wczesnoszkolnego, tak, i, ale przedszkolnego, ale nauczycielka, która skacze na bungee ze spadochronem.
Tak. Z wykształcenia tak, w praktyce nie. Między innymi.
I to jest to, co mnie zainspirowało, zaintrygowało i mam nadzieję, że tym filmem dzisiejszym damy Wam solidną dawkę inspiracji. Zaprosiłam Cię, bo tym, co się dzieje w Twoim życiu, tym, jak jesteś aktywna, mogłabyś obdzielić przynajmniej kilka osób, a jesteś bardzo młodą osobą. I co mnie zaciekawiło? Twój projekt dwadzieścia dwadzieścia.
dwadzieścia dwadzieścia.
Chciałabym, żebyś o nim opowiedziała.
To może jeszcze wrócę troszkę do tego, kim jestem w sumie z zawodu, bo poza tym, że skończyłam e, pedagogikę wczesnoszkolną i przedszkolną na pierwszym stopniu, to nie pracuję w zawodzie nauczyciela, na co dzień zajmuję się eventami. I jakby cała moja historia gdzieś zatacza takie pewne koło, bo ten projekt dwadzieścia dwadzieścia wyniknął też z, z pewnych takich moich potrzeb i pewnych wizji, które chciałam uzyskać. E, To wszystko pojawiło się gdzieś w poprzednim roku, dwa lata temu, gdzie ja zaczęłam łączyć pewne fakty w moim życiu związane troszkę z pedagogiką, troszkę z eventami, którymi zaczęłam się zajmować i w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że chcę prowadzić życie pełne pasji. Chcę spełniać swoje marzenia nie tylko od święta, ale przede wszystkim na co dzień i chcę bawić się tym życiem codziennie.
Twoje motto to jest nie ma rzeczy niemożliwych, tak?
Nie ma rzeczy niemożliwych, dokładnie.
No właśnie. I to jest coś, co, co też jest taką trampoliną dla tych wszystkich.
Co mnie nakręca.
I myślę, że wielu facetów, jak posłucha tego, o czym tu będziemy mówić, to się zaczerwieni na pewno. Mówi, no jak ona daje radę, to ja nie dam rady? Dam. I, i o to mi chodzi.
No, dla mnie niesamowite jest być inspiracją dla kogoś, bo to ja z tych moich wizji, z tych moich marzeń zrobiłam swoją codzienność. Więc jeśli ktoś może zaczerpnąć chociaż troszkę inspiracji, to będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. A sam projekt dwadzieścia dwadzieścia powstał w mojej głowie pod koniec poprzedniego roku. To było na przełomie lipca, grudnia, gdzie ja siedząc w Gdańsku, gdzie ja obecnie robię drugi stopień moich studiów, Pomyślałam sobie, zaczęłam sobie może tworzyć wizję tego roku dwa tysiące dwudziestego, tego wielkiego roku, który miał być taki och i ech. No i też po części taki jest, ale zaczęłam sobie myśleć, czy chciałabym przygotować jakieś postanowienia noworoczne, czy może ten rok jakoś tak rozpocząć z hukiem. I usiadłam któregoś razu i zaczęłam zapisywać sobie rzeczy, które zawsze chciałam zrobić.
Mhm.
I uznałam, że może rzeczywiście to dwadzieścia dwadzieścia będzie takim e, dobrym powodem i motywem, żeby rzeczywiście rozpocząć coś więcej niż tylko takie postanowienia noworoczne zapisane, często niezrealizowane tak naprawdę.
U ciebie to na bogato te postanowienia.
<laughs>
<laughs>
Stąd ten rok dwadzieścia dwadzieścia, gdzie pozwoliłam sobie stworzyć, podzielić jakby ten rok o, e, i tą dwudziestkę na dwadzieścia ekstremalnych rzeczy, które chciała, chcę wykonać w ciągu tego roku i dwadzieścia nowych umiejętności, które chcę nabyć w ciągu tego roku. Myślę, że jestem tak w połowie, mimo że jesteśmy już w trzech czwartych, e, tego roku, ale pewne takie zawirowania mnie w jakiś sposób ograniczyły, tak.
No ale to COVID nam troszkę. Mhm.
Więc ekstremalna dwudziestka i dwudziestka nowych umiejętności.
Fascynujące. Ja czytałam e, już trochę o tym w internecie, e, widziałam e, te twoje wyczyny, te skoki i e, wiem, że sięgasz coraz wyżej za każdym razem.
Coś w tym jest.
Nawet jeśli skoczysz już z jakiegoś pułapu, to następny skok już będzie z wyższego. Widziałam te umiejętności związane z żonglowaniem, te e, twoje przymiarki do e, kuchni, gdzie jesteś mięsożerna i nagle się przesiadasz.
<laughs> Tak, jestem po miesięcznej diecie bez mięsa.
No właśnie, to są bardzo ciekawe rzeczy, ale tak niektórzy by sobie powiedzieli, a po co mi takie wariactwa?
Tak.
Ale to są, to jest poszukiwanie siebie, swojej tożsamości. Zamiast leżeć na kanapie, ty próbujesz się w różnych um, umiejętnościach. Ja przymuszona przez życie zajęłam się haftowaniem na przykład.
Tak.
I nagle okazało się, że robię to bardzo fajnie. I ty szukasz siebie, swojej tożsamości, nie po to, bo to robisz dla siebie. To jest fascynujące w tym wszystkim, że nie robisz pod publiczkę, żeby mieć miliony oglądalności, tak samo jak ja stworzyłam ten kanał nie po to, żeby tutaj nie wiadomo jakie osiągnięcia, tylko żeby dać ludziom taki content, który ich zbuduje, podniesie, zmotywuje pod jakimś kątem.
Jednak dla siebie.
I właśnie ja chcę ten odcinek adresować do tych wszystkich kanapowców, którzy leżą i e, przeżywają swoje życie bez sensu, albo dla mnie i dla ciebie na przykład w, e, takie pojęcie jak nudzę się. Czy ty w ogóle rozumiesz, co, co, co ja do ciebie rozmawiam teraz?
Chyba nie dopuszczam do tego, nie chcę.
No właśnie, ja też nie umiem, dlatego ja cię czuję doskonale, ale też chcę e, tych młodych ludzi, młodych w większości, ale to wcale nie, nie jest powiedziane, oczywiście.
Niekoniecznie, tak.
Ja jestem, mogłabyś być moją córką.
W sumie najbardziej aktywne grono obserwujących na Facebooku, gdzie w sumie tak najwięcej działam, no nie jest moimi rówieśnikami.
No właśnie, ale, ale oni często robią to tylko z pozycji fotela, sobie oglądają, o jak fajnie leci, o jak fajnie tam na wieżowcu sobie gdzieś tam dziewczyna skacze, Ale to wcale nie o to chodzi. To y, może być taka umiejętność, bo to nie każdy ma predyspozycje fizyczne, bo ty masz świetne, ale to może być, nie wiem, poszydełkujmy sobie, co?
Oczywiście, jak najbardziej. Zróbmy coś nowego, coś innego, coś, czego do tej pory nie robiliśmy, a może chcieliśmy po prostu kiedyś spróbować, bo to może się okazać naszą pasją.
Innego, właśnie.
Ja ze swoich pasji dzisiaj zarabiam, bo w pewnym momencie też zdałam sobie sprawę, że nie chcę, może szczęściara, ale na to szczęście musiałam dużo zapracować też, że w ten moment, w którym jestem dzisiaj, no wymagał ode mnie bardzo dużo wkładu na co dzień, takiego wychodzenia ze strefy komfortu, czy jeśli chodzi o pracę, czy nawet o sam projekt, który też był takim wyzwaniem, żeby nagle pewną swoją codzienność pokazać no, w social mediach.
Szczęściara.
Ja jakby od tych takich kanałów mam takie swoje okresy, gdzie czasem uciekam, tak jak teraz jest mnie mniej w internecie, bo pewne rzeczy chcę bardziej zrobić dla siebie. Są takie rzeczy z projektu, które już wykonałam, a jeszcze nie są gdzieś tam w, powiedzmy w internecie opublikowane, bo ja czekam też może na taki moment odpowiedni dla kogoś, że może to będzie dobra chwila, żeby w pewnych okolicznościach, czy to właśnie tych covidowych, czy takich nas ograniczających, wrzucić może jakąś taką ciekawostkę, coś, co da do myślenia, że jednak tą naszą codzienność możemy e, inaczej, tak.
Opublikowane. Mhm. Tak. Pobudzić, dodać kolorów, nie, ta, te, obudzić tę monotonię, te, te szary, dokładnie.
No tak, dokładnie. Tą taką bierność też, którą mamy na co dzień.
Ale mnie fascynuje też coś, co powiedziałaś, gdzieś tam było napisane, wyczytałam, że ty lubisz siebie. I to jest piękne w tym wszystkim, bo wielu ludzi nie czuje się sami ze sobą. Są jak jacyś taki chce i nie chce, jest skonfliktowany wewnętrznie.
Jednak ta postawa też wymagała ode mnie no, bardzo dużo pracy, bo to nie pojawiło się od tak, że ja się urodziłam taka, o zawsze uśmiechnięta, no czy może zawsze uśmiechnięta, ale nie taka odważna i nie taka pewna siebie, jak dzisiaj na przykład. Ja bardzo nad tym pracuję i pewne kompleksy, które były ze mną w tych poprzednich latach, zmotywowały mnie chyba wręcz do tego, żeby coś z nimi zrobić.
Ja mam to samo.
Że ja byłam, byłam zamknięta w sobie, nie byłam odważna, nie potrafiłam przede wszystkim...
Dzień dobry, witam serdecznie. Mam to samo.
Tak, tak, że na pewno nie potrafiłam, nie wiem, czy to cztery, nawet trzy lata temu w sumie, kiedy dopiero zaczynałam gdzieś moją przygodę z branżą eventową, e, ciężko mi było złapać za mikrofon i właśnie powiedzieć halo, tutaj na, na, Natalia.
Tak było. No właśnie.
E, no musiałam przełamać się, wyjść pierwszy, drugi raz z tej strefy komfortu, mocno nad tym pracować, e, żeby być tu i teraz, e, w takim stopniu e, pewności siebie, e, ale to jest taka cecha, nad którą cały czas musimy pracować i ja to cały czas mam wrażenie, że robię. No na przykład teraz przyjechałam z hotelu, gdzie prowadzę animacje takie jeszcze kilkudniowe tam dla dzieciaczków, <laughs> bo się spieszę na następne animacje.
Dlatego tak szybko mówimy, bo ona się śpieszy. <laughs>
Ale nawet y, dwa dni temu prowadziłam w tym hotelu dyskotekę dla dzieci, gdzie było mnóstwo rodziców i ja po tej dyskotece Byłam w szoku, że mogę jeszcze, gdzie ten hotel wydaje mi się już o tyle, powiedzmy, zaznajomiony, ja już go tak dobrze znam, że już mi tam nic nie zaskoczy. A ja sobie uświadomiłam, że pokonałam kolejną swoją barierę, że ta moja pewność siebie, nad którą pracuję, jednak wzrasta cały czas. Że to jest tak jak ze spełnianiem marzeń, z, nie wiem, pewnością siebie, z, arty-, z asertywnością, że nigdy nie osiągniemy tych stu procent, że już to będzie zamknięte, wszystko w życiu wykonaliśmy i koniec tematu, e, tylko cały czas możemy gdzieś tam nad tym pracować i myślę, że pewność siebie wymaga cały czas tej pracy.
Tak, ale zwróć uwagę na to, bo podejrzewam, że poczułaś coś takiego, że w momencie, kiedy się otworzyłaś na ludzi, to zupełnie wszystko, nagle zaczęły się otwierać nowe możliwości.
Możliwości przede wszystkim, tak.
Dokładnie. W poprzednim od...
I, i per-, pewne perspektywy zaczęły się pojawiać, których wcześniej nie było.
O właśnie. W poprzednim odcinku mówiliśmy i przekonujemy i będę cały mhm. czas o tym mówić, przestań się bać. I to jest właśnie to, kiedy ty przestałaś się bać, kiedy wyszłaś, nagle poczułaś, że możesz dużo więcej zrobić.
Tak. Że można więcej, że nie ma rzeczy niemożliwych, tak.
No właśnie, no właśnie. I e, albo na przykład to, to ciekawe, wyczytałam, że ty żonglując zastępuje ci to kawę. No zdrowsze to jest chyba dla organizmu, nie?
<laughs> Tak, ale bardzo pobudza. I też żonglerkę na przykład wprowadzam, e, u dzieci, e, kiedy prowadzę dla nich jakieś animacje, jak widzę, że dzieciaki są jeszcze takie senne, jak mam jakieś poranne animacje, zaczynam od żonglerki.
<laughs> No właśnie.
E, I od razu te nasze zmysły, które jeszcze się nie obudziły, gdzieś tam mają taką, taką mocną pobudkę. No żonglerkę w ogóle polecam na co dzień właśnie, czy do kawy, e, czy w wolnej chwili, to jest minuta, dwie, trzy minuty, wystarczy sobie gdzieś pożonglować nawet jedną, dwoma piłeczkami, bo nasza uwaga i koncentracja nagle skupia się tylko na tych piłeczkach.
I to procentuje w ciągu dnia.
Nie ma tak dużo bodźców, które, no niestety, myślę, że tymi bodźcami zewnętrznymi jesteśmy wręcz bombardowane każdego dnia, czy to internet, czy telewizja, czy nawet radio gdzieś w samochodzie.
Mhm.
E, I taka żonglerka naprawdę pomaga się wyciszyć.
Mhm.
Tak, i są efekty tego.
Ale, no właśnie, dokładnie. Ale ja jeszcze chciałam podkreślić jedną rzecz, bo ty mówisz też o tym, że miałaś bardzo duże wsparcie w swoich rodzicach, którzy cię motywowali, którzy nie przeszkadzali ci, a tata wręcz cały czas jakby uczestniczy w tym, natomiast mama pełna trwogi i lęku patrzy, co ona tylko tak, to, tak, to ja...
Troszkę tak jest. <laughs> Tak. Znaczy, te nerwy, no tak jak powiedziałaś na samym początku, że, e, ta poprzeczka jest cały czas podnoszona i tak jak przykładowo bungee skończyłam, skoczyłam trzy razy z dziewięćdziesięciu metrów, to już ten trzeci skok, który wykonałam już w zupełnie innym stylu niż te dwa poprzednie, uświadomiły mi, że ta dziewięćdziesiątka już to troszkę za mało.
Za mało, tak, tak, tak.
Tak, mam aktualnie jeszcze voucher do wykorzystania.
dwieście pięćdziesiąt tam teraz?
dwieście pięćdziesiąt dwa albo dwieście pięćdziesiąt sześć metrów, to jest najwyższa na świecie platforma do skoków w Szczecinie, więc daleko nie mam. E, no już nie było takiego wsparcia ze strony rodziców, tylko raczej takie zaskoczenie.
No bo to już trochę jest obawa, ja sama wiem, bo mam dzieci, to doskonale to rozumiem, co czuje matka, więc
Tak. Więc ja też mam dużo tolerancji do tego, że jednak mo-, moi rodzice też mogą mieć te granice wytrzymałości i tego, że powiedzą, dobra, no spróbuj sobie. No ta ich tolerancja też w pewnym momencie się kończy. Ja to całkowicie rozumiem.
tak, bo tak, ciekawość świata ciekawością świata, ale oni bardzo kochają, podejrzewam córkę, E, skoro e, jesteś tak pozytywną osobą, to podejrzewam, że twoi rodzice również tacy są, bo tak, tak to działa.
<laughs>
Rodzice, którzy są... E,
Myśl, tak, myślę, że, że ten uśmiech i e, ta taka pozytywna wizja codzienności jest wśród nas, chociaż e, ja tych moich rodziców staram się coraz bardziej już przekonać też do swoich takich nowych wizji, tego, że można jeszcze więcej. E, że chciałabym, żeby oni zaczęli też rozumieć to życie tak, jak ja rozumiem. E, pełne możliwości, perspektyw, nie tylko praca, dom, praca, dom, ale żeby wprowadzać tam jeszcze jakieś rzeczy, więc często gdzieś właśnie wyciągam tych moich rodziców na te takie moje założenia, niekoniecznie ekstremalne, ale te takie projektowe nowinki, które gdzieś się tam pojawiają.
mhm. To, to ja jako matka poradziłabym ci, żeby się wy, wybrała na tą dwudziestkę taką lajtową.
Mhm. Dla nich.
Pokazywała i tak, ja to mamusiu zrobiłam teraz, zobacz, makatkę osobiście.
Szydełkowanie rozpoczynamy wspólnie.
<laughs> Tak. Czaderska akcja, ale nie, naprawdę, my sobie żartujemy, ale to jest coś, coś niesamowitego, bo jak ja sama odkrywałam w sobie, że o, o potrafię, umiem to robić.
Tak. Mhm. Można.
I to była ogromna satysfakcja po pierwsze, to, to, że daję radę.
Tak.
Oczywiście nie każdy jest stworzony do wszystkiego i to nie jest tak, że...
Jasne. Ja nawet nie chcę nakłaniać ludzi do sportów ekstremalnych, bo to musi być zajawka, to trzeba czuć.
No właśnie.
E, tak jak wspomniałyśmy o tym szydełkowaniu, ja nie wiem, czy mnie szydełkowanie zachwyci, bo nigdy tego nie próbowałam.
A to nie po to też tutaj jest.
Więc jakby moim celem troszkę w tym projekcie jest to, żeby zainspirować ludzi do spróbowania czegoś. Bo ja też wiele razy, e, miałam sytuację, gdzie chciałam tylko spróbować, przekonać się, czy dana rzecz jest dla mnie, czy nie.
Jak nie pasuje, to dziękuję, obracam się na pięcie, robię co innego.
Tak, to trudno. Tak, akurat dokładnie. Nie wiem, czy moje, moja chęć spędzania wolnego czasu w taki aktywny sposób em, troszkę mnie, jakby to powiedzieć, motywuje, żeby jednak co spróbuję raz, to żeby spróbować jeszcze drugi raz, żeby dać szansę na przykład jakiejś nowej rzeczy, tak.
Żeby upewnić się, tak?
No i w moim przypadku najczęściej jest tak, że co nowego spróbuję, to już zostaje ze mną na dłużej. Ten rok też mi pokazał wiele nowych pasji, które odkryłam.
No bo nie wybierasz wbrew sobie, to też ważne.
Tak, tak, więc te moje takie zainteresowania gdzieś obracają się w jednym kręgu, to są sporty, głównie ekstremalne sporty, no ale też poznaję dużo nowych rzeczy właśnie związanych gdzieś tam czy z eventami, czy z rozwojem osobistym, bo taką, takie umiejętności też są w tym projekcie, jak na przykład w dwudziestce nowych umiejętności jest zarządzanie czasem. Więc jest to na przykład już taki aspekt z rozwoju osobistego, który, z którym ja bardzo walczę, ale próbuję, nie poddaję się. Gdzieś tam nawet teraz czytam obecnie książkę, która pozwala mi zdobyć umiejętności zarządzania tym swoim czasem.
Mhm. Mhm.
Więc co spróbuję, znaczy daję szansę każdej nowej rzeczy, bo wiem, że każda nowa rzecz wymaga od nas jednak jakiegoś zaangażowania. Że jak ja tak na pół gwizdka sobie tam spróbuję jednej czy drugiej rzeczy, no to niestety, ale nie będzie efektu. Więc w każdą nową rzecz trzeba wkładać sto procent po prostu swojego serducha, zaangażowania, żeby zobaczyć później jednak jakiekolwiek efekty.
No jasne. Mhm. Z tym zarządzaniem czasem to jest tak, ja zawsze powtarzam, że jak ktoś narzeka i mówi, że nie, no nie mogę się wyrobić, nie, nie dam rady, bo, bo, bo po prostu on ma tyle zajęć, ja mówię, to weź sobie jeszcze jedno.
Że nie ma czasu, tak.
To patrzą na mnie jak na idiotkę, co ja w ogóle mówię.
Ale wtedy dopiero jak człowiek sobie coś dołoży i zaczyna sobie porządkować to wszystko, ustalać priorytety, zadania, które wymagają bezwzględnej realizacji.
I okazuje się, że można. Tak.
I to jest mądre, zdrowe podejście, bo wtedy jest czas na wszystko. No, ty w bardzo młodym wieku odkryłaś, że ten czas ucieka, że warto siebie szukać, swoich inspiracji, rozwijać się w tym kierunku, w którym mam predyspozycję i przecież robisz to dla siebie, ale myślę, że to, że, że pokazujesz to na fanpage'u, bo masz swój fan, fanpage, to również pokazuje, że yy, dla ciebie to jest motywacją, że skoro pokazuję, to też jakby ciebie obliguje. I, i no właśnie tak, ja tak czułam coś.
To się zgadza, tak. Mhm. Tak.
<laughs>
No jednak y, byłaby wtopa, jeśli bym y, pięknie opisała moje plany, no i w połowie roku cześć, czapka, zamykam projekt, kończymy, usuwam stronę i mnie nie ma.
O właśnie. I tyle. A sobie tak. Sobie pogadała, nie?
Y, tak, dlatego jakby moim celem na samym początku było wszystko, co chcę zrobić, zostawić w internecie.
<laughs>
Nie dla ludzi, bo wiem, że jak ktoś, kto mnie śledzi, może niekoniecznie jest na bieżąco i wie, że ja tam na początku stycznia wrzuciłam taki post, ale ja wiem, że to tam jest.
No tak. Jasne. No właśnie.
I robiąc sobie takie podsumowanie, czy półroczne, czy za chwilę gdzieś nawet na koniec roku, no jednak sama przed sobą będę zobowiązana, żeby odhaczyć pewne rzeczy albo napisać na przyszły rok.
No właśnie, no bo właśnie ludzie są tacy, yy, zaplanowałaś, yy, zrobione?
I tego nie zrobiłaś, tak.
Ta, a właśnie.
Co z tego, że tam zrealizowałaś to czy tamto, no ale jeszcze tam, co, co ci zostało jeszcze?
Tak, no ale trzeba jakoś żyć, zarabiać na, na to życie, żeby móc pasję realizować.
Tak. <laughs> Żeby móc, tak.
Twoją pasją są również podróże. No to też nie, nie, nie wiemy dobrze, że to trochę kosztuje, nie są tanie rzeczy.
Ale założeniem z dwudziestu nowych umiejętności jest nauka taniego podróżowania. Chociaż wizja tego roku była bardzo podróżnicza, niestety sytuacja z kowidem mocno mnie ograniczyła, ale chciałabym jeszcze wykorzystać końcówkę roku na takie małe wyjazdy gdzieś po okolicy, bo też w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że nie wiem, odwiedziłam już gdzieś tam mnóstwo europejskich, bo podróżowałam tylko po europejskich krajach.
No właśnie. A tu koło siebie, koło komina nie, nie widzimy, nie?
Tak, a nagle nie, nie znam mojej okolicy, która też jest piękna i która cały czas mnie zaskakuje.
Świetnych miejsc. Tak.
I co do tego taniego podróżowania, które możemy też wprowadzać, ja nauczyłam się, żeby wykorzystywać moje pasje. Bo mając pasję, ja nie potrzebuję, powiedzmy, dodatkowo dopłacać do pewnych rzeczy, więc w niektóre moje zajawki zainwestowałam z góry, żeby móc z nich korzystać na przykład całorocznie. I kupiłam w tym roku, bardziej chciałam spróbować, ale postawiłam od razu na odważny zakup, takiej deski S U P, która to jest deska pompowana, która mieści mi się do plecaka, co oznacza od razu, że zmieści mi się czy do auta, czy gdzieś tam w podróż pociągiem.
Mhm.
I ja dzisiaj moje tanie podróżowanie wykorzystuję właśnie z tą deską, że ja szukam sobie jeziora, którego jeszcze nie znam, jakiejś miejscówki, gdzie mogę popływać, gdzie jeszcze nigdy nie byłam i za to nie muszę płacić, bo mam swoje pasje, W których mogę się realizować, łącząc to z podróżami.
No tak.
Więc też polecam wykorzystywać takie swoje zajawki, pasje właśnie w podróżowaniu, żeby to nie była taka podróż bez celu, tylko już z pewnym takim założeniem spełnienia kolejnej może rzeczy, nauki jakiejś nowej umiejętności, więc myślę, że niesamowite jest łączenie podróży z pasjami, z jakimiś zajawkami, z odkrywaniem nowych rzeczy.
No, kiedy wychodzisz z tego miejsca, w którym masz jakieś obowiązki tutaj i y, myślę, że wyjeżdżając stąd gdziekolwiek, masz, e, odcinasz się od tych obowiązków y, tutejszych, więc ten wachlarz się otwiera bardziej, nie?
Tak.
I te możliwości się otwierają.
Tak, i myślę, że też wizja i myśl na początku samego projektu też pojawiła się na wyjeździe, ponieważ ja w październiku wyjechałam na studia magisterskie do Gdańska. Licencjat robiłam na miejscu w Koszalinie, turystyka i rekreacja, dokładnie.
To jest ta turystyka. Mhm.
E, Więc możliwość wyjazdu jednak z domu też mi otworzyła kolejne perspektywy, które mnie zainspirowały do tego, żeby robić zupełnie właśnie nowe rzeczy. Więc myślę, że sam projekt, wizja tego projektu, no też mocno została taka zmobilizowana tym moim wyjazdem z domu jednak.
Aha. Ale kierunek studiów, który wybrałaś jako dodatkowy, bo tak, ten pierwszy przydaje się w pracy z dziećmi, świetnie.
Mhm. Pedagogika. W mojej pracy z dziećmi jak najbardziej. Jakby pedagogika, psychologia, tą wiedzę, którą gdzieś udało mi się zdobyć na trzyletnich studiach, no wykorzystuję w mojej pracy codziennie.
Ten drugi idealnie, bo bardzo często jest tak, że ktoś tam kompletnie od czapy ma jakieś studia porobione, a robi zupełnie inne rzeczy.
Tak.
A tutaj to się wszystko pokrywa.
Czy ja wiem, że na, nie chcę pracować w szkole czy w przedszkolu.
No tak, ale pracujesz z dziećmi.
Cieszę się, że zdobyłam te umiejętności, ale pracuję z dziećmi.
To wcale nie jest tak, to nie jest wcale powiedziane, że ty musisz w przedszkolu czy w szkole pracować.
Tak.
Natomiast ta turystyka wiąże się z twoją pasją podróżniczą i to też świetnie.
E, jakby turystyka i rekreacja. Bardziej zależało mi na rekreacji, którą wykorzystuję w pracy eventowej.
Mhm.
O tak, bo organizacja eventów, różnego rodzaju wyjazdów, czy to właśnie dla dzieci, czy dla firm, bo pracujemy też z osobami dorosłymi, no wymaga ode mnie takiej wiedzy, której do tej pory gdzieś tam nie posiadałam.
Mhm.
Bo branża eventowa, myślę, że jak obie wiemy, zaskakuje wszystkim, że to nie jest tylko, powiedzmy, taki zakres umiejętności, ale przeogromny zakres, gdzie musimy sobie radzić z problemami, o których nawet wcześniej nie wiedziałyśmy, że istnieje.
Mhm. Dokładnie, no tak, na, nawet nie przypuszczałyśmy.
Tak, praca eventowca jest bardzo zróżnicowana, więc stąd ta turystyka i rekreacja, którą chciałam sobie jeszcze gdzieś tak dokoptować, dorobić.
Mhm, no i świetnie. Właśnie y, wiele osób pewnie się zastanawia, jak ty znajdujesz czas, żeby to wszystko sobie poukładać e, w odpowiednich szufladkach i jeszcze przyjeżdżać tutaj do mnie, na, nagrywać odcinek, żeby pokazywać wszystkim innym. A co? Można?
Można.
Można! <laughs> Właśnie dokładnie o to chodzi. I po to właśnie zapraszam tutaj e, osoby, które dają motywację, inspirację, energię swoją, a ty tej energii masz tyle, że można ładować od ciebie akumulator i niezła z ciebie krejzolka. Popatrzcie sobie, poszukajcie Natka Sadowska dwadzieścia dwadzieścia, tam jest e, więcej materiałów.
dwadzieścia.
E, zresztą w czasie tego filmiku będziecie widzieli jej wyczyny, nie za dużo, to, więc będzie trzeba.
Ja też zawsze zapraszam Często się pojawiają w moich postach takie bardziej zaproszenia, że jeśli ktoś chciałby spróbować czegoś nowego albo spróbować czegoś ze mną, jeśli ja robię systematycznie jakieś rzeczy, tak jak w tym roku zaczęłam pływać na wakeboardingu, zaczęłam pływać na desce S U P, jeśli ktoś tam mnie obserwuje, to już wie mniej więcej, w jakich zajawkach ja siedzę, więc też zapraszam nowe osoby, które chciałyby spróbować czegoś nowego, bo mi zawsze jest raźniej dzielić się pasjami, zawsze jest większy fun, większa frajda i też troszkę tej mojej satysfakcji, że może udało mi się kogoś ściągnąć z tej kanapy.
No pewnie. Słuchajcie, nie zastanawiajcie się za długo, nie, nie róbcie rozkminy nie wiadomo jakiej, nie wynajdujecie dynamitu, po prostu realizujcie siebie, spełniajcie marzenia i o to w ogóle chodzi, bo im więcej będziecie się zastanawiali,
Dokładnie. Bo nie ma rzeczy niemożliwych. Tym będzie więcej możliwości, perspektyw i też trochę więcej czasu, żeby to wszystko nagle sobie poukładać.
ale jak będą się zastanawiali, to będą jeszcze mówili, a nie, bo, bo, bo nie i te wymówki zaczną napływać.
Zawsze.
Nie, nie o to chodzi.
Im więcej czasu, tym więcej wymówek, więc jest coś takiego, że ta decyzja podjęta w przeciągu kilku takich pierwszych sekund jest najlepsza.
Najlepsza.
Tak. I później naprawdę nie warto się zastanawiać, analizować, a może jednak nie, może dzisiaj tu nie przyjadę, bo chyba się nie wyrobię jednak na ten wywiad.
Dokładnie.
Nie ma, przyjechałam, zrealizowałyśmy to, jesteśmy i działamy dalej.
Świetnie i mam nadzieję, że damy Wam kopa do działania dzięki temu filmikowi. A jeśli ktoś z Was zna osobę, która może być inspiracją i motywacją dla innych, albo pokazać swoim przykładem jakieś wartości fajne, które dają nam rozwój, to serdecznie zapraszam do komentowania pod tym linkiem, pod tym filmikiem, albo ewentualnie na mój Facebook, na Messengera, gdziekolwiek mnie znajdziecie. Szukam takich osób, które dają ludziom pozytywną energię i fajne wibracje, takie jakie dała nam dzisiaj Natka.
A ja dziękuję za zaproszenie, jest mi bardzo miło, że mogłam do Ciebie przyjechać.
Dzięki, super, cieszę się bardzo. Ja nie wiem czemu, ale mam normalnie ciary znowu. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Super, dziękuję. Do zobaczenia.